Podczas koncertu Sobota na Folkowo na praszkowskiej scenie wystąpił Zespół Pieśni Ludowej Prosna z Praszki, Zespół Pieśni Regionalnej z Dobrodzienia oraz najmłodsi z lokalnego studia piosenki.
Po prostu mamy próby raz w tygodniu, w każdy czwartek. Jak trzeba, to się wtedy spotykamy częściej. I po prostu no, mamy instruktora, mamy swoich grajków, którzy nam pomagają i w ten sposób ćwiczymy swoje skromne talenty.
Ponad 200 osób na widowni oprócz doznań muzycznych miało okazję podziwiać tradycyjne ludowe stroje występujących.
Stroje powstały przy pomocy projektu, który Dom Kultury realizował. Fartuchy są późniejszej daty, ale to są oryginalne fartuchy malowane, nie wyszywane, nie drukowane, malowane na zlecenie. Stroje są generalnie nawiązują do ludowości Śląska Opolskiego.
Występy zespołów ludowych są upamiętnieniem tradycyjnych zwyczajów oraz wierzeń. Dzięki przedstawianym utworom muzycznym można lepiej poznać historię naszych przodków.
Czasy idą do przodu, ale my żyliśmy w tamtych czasach i chcemy po prostu kultywować tradycję, żeby nawet nasze dzieci, nasze wnuki wiedziały, że coś takiego było. To jest bardzo ważne.
Muzyka ludowa jest jednym z najstarszych przejawów kultury duchowej, a praszkowski zespół Prosna funkcjonuje już od ponad 40 lat.
To był rok 78, to był zespół pieśni i tańca, to był zespół młodzieżowy, również był równolegle zespół dziecięcy i po prostu koła gospodyń. Koło gospodyń troszeczkę później powstało, gdzieś tam chyba 79 rok. No i o ile się nie mylę oczywiście. No i wtedy to ten zespół, do tego zespołu mieliśmy muzyka z Częstochowy. On właśnie z Kamyka spod Częstochowy to był pan Zbigniew Szczypior.
Barwne stroje, ludowe brzmienia oraz zajęte wszystkie miejsca na sali widowiskowej. Sobota na Folkowo sprawiła, że Dom Kultury stał się dla mieszkańców prawdziwym wehikułem czasu.